Takie wydarzenia są ważne, ponieważ pozwalają spotykać się ludziom z wielu branż dookoła budownictwa, pozwalają na wymiany doświadczeń, na spojrzenia z różnych stron, z różnych kierunków, na rozmowy i wymianę doświadczeń z ludźmi, którzy tutaj się znajdują. Z naszego punktu widzenia, ludzi odpowiedzialnych za pomiary, wiemy, że mamy coś do przekazania innym osobom, które tutaj się na targach znajdują, ale również możemy się od nich czegoś nauczyć, no bo nie ze wszystkim na co dzień obcujemy, a dzięki takim spotkaniom potrafimy zobaczyć punkt widzenia innych uczestników całego procesu budowlanego, innych uczestników konferencji. No i to dla nas ma szczególne wrażenie. I również to, że mamy możliwość spotkać tych ludzi na co dzień z całej Polski, z wielu środowisk, to jest idealna okazja, żeby spotkać tych ludzi w jednym miejscu i się z nimi doświadczeniami podzielić i pokazać, co mamy do zaoferowania.